Elon wszystkim, witam Was serdecznie na moim kanale. Oczywiście na samym początku zachęcam do tego, aby zasubskrybować mój kanał, kliknąć łapeczkę do góry, zostawić jakiś komentarz pod materiałem, no i kliknąć sobie dzwoneczek, żeby nic Was nie ominęło, co pojawi się na moim kanale. Zanim polecimy, to chciałem Wam przypomnieć, że wszystko, co mówię na moich materiałach, nie powinno być traktowane i nie jest żadną poradą inwestycyjną ani finansową. Także jest to tylko i wyłącznie moja prywatna opinia.
Na blogu w w w kropka marek porwol kropka p l na samym dole znajdziecie najnowsze artykuły i dzisiaj chciałem się skupić na artykule dotyczącym LBanku, jak i tutaj StrikeBita. Strikebit to jest taki agent A I, kupujemy go sobie po prostu na stronie i on nam generuje tokeny. Zaraz o tym opowiem. No a jeżeli chodzi o LBank, no to mam dla Was turbo fajną promocję. Jedna promocja kończy się dwudziestego ósmego lutego, a kolejna promocja kończy się troszkę później, ale tutaj jest limit nagród ograniczony, no bo tam tysiąc osób może zgarnąć sobie po dwadzieścia dolarów za samą rejestrację i zrobienie K Y C, także może być to coś ciekawego dla Was. Przejdźmy teraz najpierw tutaj na informację dotyczącą tego LBanku. Oczywiście promocję i bonus opisałem na moim blogu i tutaj, tak jak już wspomniałem, są dwa bonusy. Jeden dotyczy rejestracji konta i akcji, która odbywa się do dwudziestego ósmego lutego, także jest jeszcze chwilę czasu. No i tutaj, aby się zakwalifikować, nie trzeba robić K Y C, wystarczy zrobić obrót. Obrót w wysokości dwustu dolarów, tak jak tutaj możecie zauważyć. Ja też tą promocję opisałem na Telegramie. Jeśli chodzi o Telegram, to zaraz Wam pokażę. Jeśli chodzi o Telegram, to tutaj opisałem tą właśnie promocję i można ją połączyć z promocją, która pojawiła się też jako dodatkowa i która trwa jeszcze przez dwadzieścia kilka dni. No i tak jak już Wam powiedziałem, to tutaj możecie zgarnąć od, od jeden do dziesięciu dolarów za wykonanie właśnie tego wolumenu. Czym wyższy wolumen, tym oczywiście szansa na wyższą nagrodę. No i tutaj też jest ograniczony limit z tymi bonusami, także kto pierwszy, ten lepszy. Zadbać trzeba tutaj o to, aby właśnie zarejestrować się z mojego kodu referencyjnego, bo jest to promocja dla mojej społeczności. I tutaj kod wystarczy podać podczas rejestracji, ten, który tutaj widzicie. Dodatkową opcją jest właśnie rejestracja tutaj w tej kampanii. No i tutaj jak już ko-, założycie konto i będziecie chcieli otrzymać bonus, czyli dodatkowe dwadzieścia dolarów dla osób, które zrobią K Y C. Tutaj też mamy taką informację podaną.
że jest sign up bonus, także zarejestruj się, zrób K Y C, a masz szansę otrzymać dwadzieścia U S D T. No i tutaj limitowane jest to dla tysiąca osób. No i zanim tutaj zrobicie wszystko, to warto jest po prostu przejść tu na tą stronę. Link oczywiście znajdziecie na Telegramie, na moim blogu, jak i w opisie tego filmu. No i tutaj się zarejestrować do tych akcji. Tutaj są taski do wykonania. A dlaczego też mówię o tym LBanku? No dlatego, że udało mi się tutaj dla społeczności wynegocjować z nimi dzięki takiej mini współpracy bonusy. No i zobaczymy, ile tych bonusów będzie, jak ta współpraca będzie tutaj przebiegać. Tak jak wiecie, ja lubię załatwiać tutaj i ogarniać różne giveawaye dla społeczności, nie tylko z giełdami, ale też z innymi akcjami. Ostatnio rozdawałem jeden gram złota, ostatnio też rozdawaliśmy termosy i różne takie rzeczy, także jeżeli ktoś takie coś lubi, no to zachęcam, aby mnie zaobserwować, przejść także na mój X, tam dać subskrypcję czy followa, no i będziesz na bieżąco. Oczywiście też wbij sobie na Telegram, bo tam dodaję najszybciej tego typu informacje. Idąc dalej do Strikebita, no to tutaj chciałem Wam pokazać, ile udało mi się nazbierać tokenów. Te tokeny zbierają się tutaj każdego dnia. No ja już uzbierałem dwadzieścia dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt osiem tokenów Airstrike. Co tutaj z tym będzie? Nie wiem, ale wiem tyle, że te tokeny, jeżeli właśnie będzie listing, będę mógł sprzedać, bo ja to traktuję troszkę jak właśnie te nody, które też zbieram sobie, kupuję i po prostu czekam, aż dany token zostanie wylistowany. Tutaj możemy kupić takiego Radiant A I agenta. Za tego podstawowego płacimy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, za takiego średniego czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, no i za takiego już Elite Premium. Tutaj oczywiście będzie nam dawał najwięcej benefitów, zapłacimy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Ja sam posiadam tego Prime za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, tak jak tutaj widać. Nazbierało się mi tyle tokenów. No i tutaj możemy też oczywiście przeczytać takie podstawowe informacje, ile tych tokenów, e, będzie rozdawane nam podczas właśnie jednego miesiąca. No i tutaj w tym najmniejszym mamy do rozdania t-, milion tokenów, później mamy dwa i pół miliona, no i cztery miliony. Tutaj oczywiście też są dodatkowe opcje tych agentów A I. Na czym są ci agenci A I? No to ja też tutaj opisałem na blogu. Opisałem tutaj trochę więcej, czym jest ten Strikebit. No to jest taka platforma redefiniująca doświadczenia w handlu. No i tutaj można się zakładać, jak i przewidywać pewne rzeczy dotyczące handlu. Ja sam jestem ciekawy, jak to będzie działać, ale tak naprawdę skupiam się tylko i wyłącznie na razie na tych tokenach, bo ci agenci A I to tak jak już pewnie wiecie i się interesujecie tematem, wydaje mi się, że ten temat agentów to jest taka trochę narracja, a co z tego będzie, no to tak naprawdę nie wiemy, także nie traktujcie tego jako żadną poradę inwestycyjną czy coś w tym stylu. Ja lubię partycypować w tego typu akcjach, także też Wam to tutaj pokazuję. No i możecie zrobić z tą informacją, co tak naprawdę chcecie. Ja te agenty kupuję, ja sobie te nody kupuję, no i później liczę na to, że po prostu na listingu uda mi się to sprzedać z zyskiem, albo przynajmniej w takim stopniu, żeby zwróciło mi się to, co za to zapłaciłem.
Partnerem tego odcinka jest aplikacja ZEN. Dzięki niej masz dostęp do karty multiwalutowej, która pozwala płacić w różnych walutach na całym świecie z korzystnymi kursami wymiany, bez ukrytych opłat. Dodatkowo za każde płatności kartą możesz zdobyć nagrody i cashback, co oznacza realne oszczędności przy codziennych zakupach. Zakupy R T V i A G D mogą zostać objęte przedłużoną gwarancją do dwóch lat, a każda transakcja jest chroniona. Sprawdź i załóż ZEN z kodem K B Z E N, aby zyskać plan Pro. Sprawdź link w opisie.
A jak będzie, no to tak naprawdę zobaczymy. No idąc dalej, tutaj mamy oczywiście serwisy, mamy Binary A I Agent, Prediction Market, Copy Trading, Trading Analysis, także tutaj to są takie główne cechy tego serwisu. Agenci, Radiant A I Agents, to jest serce ekosystemu Strikebit. No i tutaj oczywiście Radiant Agents to inteligentne, e, dostosowywalne narzędzia A I, które automatyzują, analizują i realizują zadania w całym krajobrazie DeFi. Użytkownicy mogą je konfigurować do swoich potrzeb. No i tego też jestem tutaj ciekawy, jak oni to tutaj nam przedstawią i zrobią. No i tutaj też będą oczywiście N F T-ki, Telegram App, Launchpad i różnego typu akcje. A z takich dodatkowych rzeczy, które mają się tutaj pojawić, no to mamy też właśnie rynki predykcyjne Waves. Tu możemy więcej na ten temat przeczytać, czyli będzie tutaj przewidywanie, predykcje tego, co się może na rynkach wydarzyć. Później mamy Pulse, społecznościowe narzędzie do handlu opcjami i tutaj możemy się oczywiście zakładać między sobą góra-dół, z tego co czytałem. No i jest jeszcze coś takiego jak Scope, czyli do analizy tego wszystkiego. Mnie najbardziej interesuje to, czyli token. Token R-Strike i Strike, który tutaj będziemy sobie zbierać i będziemy mieli opcję wymiany tego. Liczę, że tutaj uda się oczywiście na tym zarobić. R-Strike to niemożliwy do handlu token przeznaczony do stakingu oraz uczestnictwa w zarządzaniu ekosystemem. Funkcji R-Strike obejmują staking dla nagród pasywnych, tworzenie specjalnych pul stakingowych, dostępne do ekskluzywnych funkcji ekosystemu od dwa tysiące dwudziestego piątego roku, także tutaj powinno się dziać. Zobaczymy też, na co rynek nam pozwoli, bo tak jak widzicie, ten rynek ostatnio nie rozpieszcza.
Prawa do głosu i takie opcje właśnie tutaj ogólne. Oczywiście znajdziecie też tutaj informacje na temat tego, że token Strike, którego my finalnie otrzymamy, będzie listowany na LBanku. Dlatego tym LBankiem też po części się zainteresowałem, a jak już mam tam działać i mam się tym interesować, no to udało mi się po prostu dla nowych osób ogarnąć jakieś bonusy. Jeśli też jesteś już w ogóle zarejestrowany w LBanku z mojego linku, no to możesz po prostu wykonać tam ten obrót, wykonać wolumen, no i jest szansa, że dostaniesz nagrody. Jeśli nie jesteś zarejestrowany z mojego linku, a miałeś gdzieś jakieś stare konto, ale niezweryfikowane, no to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby założyć sobie drugie konto na nowego maila z mojego linka, wykonać te wszystkie zadania, no i skorzystać tutaj z podwójnej promocji, zarówno z tej dodatkowej, gdzie wystarczy ten wolumen, jak i oczywiście, jeżeli zrobisz to wystarczająco szybko i złapiesz się w tych tysiącach osób, no to tutaj dodatkowo jest do zgarnięcia dwadzieścia dolarów. Z tego co jeszcze pamiętam, no to nagrody będą rozdawane dla osób, które się zakwalifikowały co czwartek. Także tutaj wystarczy uzbroić się w cierpliwość. Zresztą zobaczymy, czy w ten czwartek już te nagrody zostaną rozdane, czy dopiero za tydzień, ale to też będę Was informować na bieżąco. No i także Wy sami, osoby, które się tutaj zakwalifikowały, dacie pewnie znać, czy ta nagroda wpłynęła, chyba że się po prostu rozejdzie. Także warto się tutaj pośpieszyć. Tutaj na Strikebit, na Xa, tutaj znajdziemy najnowsze informacje dotyczące tego projektu. Oni tutaj aktywnie publikują, więc są aktywni. Także jeżeli ktoś się bardziej chce tym zainteresować. Taką główną informacją, którą znalazłem też na Xie, jest właśnie tutaj Binary. Jest to ich pionierski w sumie bot, który już tutaj oferuje pewne opcje. No i finalnie będzie można tutaj zamienić te tokeny Airstrike, które dostajemy podczas akcji airdropowej na tokeny Binance. No i to też jest taka dobra, fajna informacja. Idąc dalej, tutaj mamy kolejną informację, trochę dłuższą w tym temacie. No i z takich informacji, które jesteśmy w stanie tutaj znaleźć, no to oczywiście tutaj mamy możliwość brania udziału w właśnie zakładach. Także możemy obstawiać tutaj tak lub nie. Ta platforma jest porównywana do Polymarketu. Także Polymarket pewnie znacie i wiecie, o co chodzi. Także na Polymarkecie też obstawiamy. Braliśmy tam udział lub robiliśmy jakieś transakcje, które albo zakładaliśmy się za czymś, albo przeciwko czymś.
czemuś, przeciwko czemuś. Więc tutaj mamy taką możliwość. No i oczywiście z takich dodatkowych informacji jest, że fee tego binary jest spalane. Te część tych binary jest spalane, żeby supportować tutaj ten token. dwadzieścia procent tych fee będzie trafiać do posiadaczy Elite A I Agent. No i tutaj też jest informacja, że ten binary jest tańszy o dwadzieścia pięć procent od samego Polymarketu. Kolejną ciekawą informacją na temat właśnie płynności, ponieważ tutaj jest pewien problem z płynnością. A to dlatego, że tutaj rozwiązaniem dla Strikebita, dla tych stokenizowanych agentów jest to, że tutaj mamy tokeny E R C czterysta cztery. No ja coś takiego kiedyś kupowałem, już nie pamiętam, co to było, ale było tak, że jeśli miałem jednego tokena całego, no to mogłem też tutaj sprzedać N F T na markecie N F T albo po prostu tradować tymi tokenami na deksie. Także to na pewno jest ciekawym rozwiązaniem. Dla mnie, patrząc z mojej perspektywy, no to te agenty nie są jakoś tutaj turbo drogie, no bo już mam i droższe agenty, jak i jakieś nody czy N F T-ki związane z agentami A I. Także tutaj eksperymentalnie sobie też coś takiego zapodałem. Dodatkowo tutaj jest informacja na temat I D O, które odbędzie się na Howstarter. No i tutaj można się zapisywać jeszcze przez osiem dni z tego co widziałem, tylko trzeba tutaj podpiąć wallet, już to zrobimy. Tak, podpiąłem wallet, tak jak widzimy, mamy tutaj możliwość rejestrowania się do tego na whitelistę osiem dni. Tutaj mamy kolejne informacje, także jest docs. Link do docsa znajdziecie w opisie tego filmu, jak i na blogu, więc też można tutaj trochę więcej przeczytać na ten temat. I mamy po kolei wszystko rozpisane, czyli tak jak to powinno wyglądać. Możemy zrobić swój indywidualny research, zawsze to róbcie, zawsze czytajcie troszkę więcej na ten temat, no bo ja też nie jestem w stanie Wam wszystkiego przekazać. Dodatkowo ja podchodzę do tego wszystkiego na luzie, także wiele rzeczy kupuję jako zysk albo wpysk, no i potem patrzę, co tutaj z tego będzie. Także jeżeli ktoś nie chce tutaj ryzykować, no to nie musi. Pamiętajcie, Bitcoin is the king. Także tutaj mamy informację, czym jest właśnie ten cały Strikebit i co oni tutaj oferują. Ja jestem ciekawy właśnie tej narracji z tymi agentami. Tutaj mamy wizję tego całego Strikebit, także tutaj mamy te produkty A I Agents, Prediction Market, Telegram Bot i Analyticsy. Tak jak mówiłem jeszcze, mnie interesuje tutaj dużo bardziej ta tokenomia. Jest szansa, że to jest projekt długoterminowy. Sam jestem ciekawy, co z tego wyniknie.
Także już kończąc, jeszcze raz przypominam o tej promocji związanej z L-Bankiem. Zachęcam do tego, aby sobie z tego skorzystać, no bo nie wiemy, kiedy się pojawi tutaj kolejna szansa. A do zgarnięcia jest nawet trzydzieści dolarów dla tych najszybszych osób. Także to by było tyle. Dzięki za oglądanie. No i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć.